Dobry samochód to Pani jest Przekroczył pan prędkość o sześćdziesiąt kilometrów.
Króliczka masz? No daj króliczka.
I chciał nas przekupić. Proszę podejść. Gdzie on jest? Na parkingu.
Moja piękna.
Tu prawa Zaczniemy, czy poczeka pan na prywatę?
Mm, co? Co?
Nie chcę, mam dziś ważny występ i muszę wyjść. Jest pan małżonkiem?
Gości masz, tak?
Nie, prowadzę catering.
Kota przyszła, zobacz, jak ona jest głupia.
Zapiekanki to inne. Spiszę pańskie zeznania.
Kasztanem się bawi.
Chcę rozmawiać z menadżerem.
Jest jeszcze jeden kasztan gdzieś tam?
Nie bierz. Właściwie to ci powinnam trochę orzeszków dać.
I co? Jestem w domu, ani żywej duszy. Łódź, samochód nie ma. Ani śladu Collinsa.
On poszedł do Majki po kasztana.
Wejdź do środka i powęż.
No tu ma kasztan.
Mamy nakaz? To tajna operacja.
Pies, czy ty wiesz, że ja cię filmuję?
Muszę kończyć. Powąż i oddzwoń.
Tu masz kasztankę. A to jest kasztan.
Połóż mu na podłodze.
No zobacz.
Tylko nie gryź.
Nie gryź. Tak, bawić się trzeba.
Czy się bawi kasztankiem kocica, a tam się na niego patrzy, co robi.
Tylko nie zagryź go.
O ja pierdzielę!
Ram, ram!
Mój menadżer.
Bo go zagryziesz.
Co tu robię? Pan Dent narzeka na śledztwo.
Na śmierć. Nie gryź.
Żebyś to tata widział.
Tylko zaszokuje
Ram tam się bawi kasztankiem.
Nie gryź, Ramciu.
Ta buchnęła w kasztanka, patrzy się na niego.
Ramciu! Ram!
Młoda i chce się wykazać. Ja jestem zmęczony życiem, nie śpieszę się.
Nie gryź kasztana. Nie zagryzaj go na śmierć.
Poświęcam czas, żeby wąchać róże.
Nie zagryzaj go. To jest do zabawy.
Co wam odbija? Wyluzuj. Detektyw Nash, zaczniemy od początku. Masz chwilę?
No rzuć kasztanka.